A się zrobiła świąteczna atmosfera. Kurz, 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 wszędzie kurz. Eee, witam serdecznie. Prawie lekko kamerkę. Dobrze, witam serdecznie. Mamy dziewiętnastego sierpień e, i zdecydowałem się zacząć siać rzepak. O tym, czy był to dobry pomysł, dowiemy się wkrótce. Ale dziś kilka słów o tym, e, jak to się odbywa, w jakiej obsadzie, co pod korzeń, e, jakie zabiegi przed i najważniejsze, jakie odmiany. E, więc zapraszam tutaj do odsłuchu. E, jak w zeszłym roku, tak i w tym e, udało mi się pod-, podjąć się, kontynuować chyba współpracę z, ale tu, e, kontynuować współpracę z Rapolem. E, no w ramach tej współpracy ponownie zakładam, właściwie założyłem demofarmę, a na tej demofarmie nowości, e, oprócz takich odmian jak Jurek, wiadomo, e, który już gościł w zeszłym roku, oraz Temptation, w tym roku mamy Bernsteina, Kromę i Atorę, a w tym momencie wysiewam odmianę Lead Sandro, która też jest w sumie odmianą świeżą. E, no i tak, kurczę, dałem się namówić. E, Lead Sandro potrze-, ma to do siebie, że potrzebuje dobrej ziemi. Ja tutaj będę starał się wysiać na, e, najlepszym dostępnym kawałku, więc, e, mam nadzieję, że odwdzięczy się. Co tu się wyprawia? A wydarzyło się coś, czego bym się nie spodziewał, co się fizjologom nie śniło. Zapchało mi się, tylko nie wiem za bardzo w jaki sposób i jakim cudem, ale pierwszy raz zdarzyło mi się, że mi się przypchało. Poruszam się z prędkością siedem i pół kilometra na godzinę, ponieważ warunki są piekielne, pole na więcej nie pozwala. Nawigacja nie może uprowadzić, bo właściwie sobie pływam w tym piasku. I teraz pewnie zadacie sobie to pytanie, czy jest zasadność w takim razie siewu? No liczę, że popada. Sam siew odbywa się w wilgotną ziemię.
Ponieważ tu nie będę oszukiwał, siewnikiem talerzowym wszystko tak bardzo fajnie rozgarnia tę ziemię, że ziarno idzie no, wilgoć. Także myślę, że, że tutaj nie powinienem się martwić o wschody. No ale naprawdę jest e, póki co piekielnie, nie zapowiada się, nie ma już od wielu dni deszczy. E, liczę, że tutaj w środę coś powinno popadać. Dzisiaj mamy poniedziałeczek, e, bo jak nie, to mnie szlak jasny trafi. No, także tyle o, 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 o tym, jak wygląda na polu. Naprawdę jest masakra. Za chwilę zresztą pokażę e, urywek z tego, jak wygląda tutaj <laughs> sama praca na, na polu. No naprawdę jest, jest nieciekawie. Dobra, e, jeśli chodzi o odmiany, to już powiedziałem. E, jeśli chodzi o zabiegi, to po żniwach została rozlana gnojowica. E, gnojowica w dawce tam około dwudziestu pięciu do sześciu tysięcy litrów na hektar. E, później to było stalerzowane. O kurczę. Chyba muszę zajrzeć. Muszę zajrzeć, co tu się dzieje, bo już drugi raz mi się przy... przypycha się coś staje. Dobra. No i dzieją się cuda niewidy. Kurde, naprawdę takiego czegoś to jeszcze nie widziałem. Przypycha mi się, tylko nie wiadomo z jakiego powodu. Eee, na czym to skończyłem? Na tym, że po żniwach została rozlana gnojowica, eee, stalerzowane, następnie zgłęboszowałem, tak jak e, wspominałem e, w jednym z odcinków. No i teraz uprawa bezorkowa i siew. No i mimo, że bezorka, nie wiem, czy tym głęboszem naprawdę sobie takie krzywdy narobiłem w tym polu, czy jak, ale no naprawdę to pole potrzebowało, bo tak zbite miejscami, że, że pod coś takiego jak rzepak to idealnie, że tak powiem, głębosz by wszedł jak złoto, tylko mogłoby kurde trochę popadać. No, także tyle jeśli chodzi o, o agronomię. Podsiewacz idzie N P K siedem dwadzieścia trzydzieści w dawce dwieście kilogramów i tym potrzeby jesienne rzepaku sobie w, w zupełności tutaj zaspokoimy.
No, tyle o nawożeniu. No i obsada. Na końcu obsada. Standardowo około trzydziestu pięciu roślin na metr kwadratowy. Myślę, że nic więcej nie potrzeba. Zeszły rok pokazał, że bardzo fajnie się to sprawdziło. Testy mój kolega właściwie, który musiałem, robił w czterdziestu roślinach na metr i w trzydziestu, także nawet ta czterdziestka, nie wiem dlaczego była lepsza. Znaczy wiem dlaczego, bo trzydziestka o dziwo była niższa i coś tam bardziej przychorowała sobie, jeśli chodzi o, o fungicyd, więc, e, więc e, no, plon finalnie nie był jakiś tam, nie był specjalnie różny, bardzo dobrze mu tam sypało, no ale e, te trzydzieści pięć metrów to jest chyba takie optimum e, w naszych warunkach. No, pokażę za moment, jak to wszystko wygląda już na polu. E, odkopię ziarenko, pokażę, że jest. Mam nadzieję, że uda mi się odkopać, że nie poszło za głęboko, ale nie poszło. E, że poszło wilgotne i, i co? No i podsumujemy sobie to i, i tyle, nie będę ględził chyba więcej. No. To ma być nawóz, panie Gruszka? Co to ma być? Halo, nasionko? Jesteś? Nie wiem, czy to będzie widoczne. Nasionko numer jeden. Nasionko numer dwa. Spróbuj. No, wygarnąłem już chyba. Gdzieś tu się jest. Także, tak jak mówiłem, nasiona lądują w wilgotnej glebie, więc nie mamy się czym martwić, ale mamy się martwić. Mamy się czym martwić, bo nie pada. I to jest e, najgorsze. Uff. Reklamą agroosy chyba w tym roku nie będę. He, he, he. No nie no, masakra. Ciężko jest tu cokolwiek uprowadzić, a zresztą z ręki to już całkiem bym nie uprowadził chyba. Eee, co? Asfalt kładą, także tutaj dzieje się, obserwuję sobie proces e, kładzenia nawierzchni bitumicznych.
I co? Lecę dalej. Lecę dalej. Eee, siejemy, siejemy. I chyba tyle ode mnie, nie ma co tu więcej dodawać. Wszystkie informacje o siewie rzepaku dwa tysiące dwudziestego czwartego e, zawarłem. Także trzymajcie się i powodzenia i życzę udanych zasiewów i przede wszystkim opadów. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.